Witam wszystkich. Właśnie zszedłem na dół i będę czekał na Sławka. Sławek ma po mnie podjechać i mamy dzisiaj zamiar jechać na Salino, na nockę. Dzisiaj będziemy się ustawiać pod węgorze, może na szczupaka, może jakąś płoć się uda złowić i będziemy działać. Także do jutra rana będziemy siedzieć sobie. Życzę miłego oglądania. Do zobaczenia. No i właśnie przyjechaliśmy ze Sławkiem na miejscówkę tu na Salino i chyba z tej strony się będziemy ustawiać. Samochód mamy tu blisko. Jakiś tam placyk jest, ale drzewa trochę nisko są, ale damy radę. Najpierw będziemy kombinować, żeby złowić jakąś płoteczkę i wtedy na żywca się wypuści z zestawy. Sławek złowił dwie płotki, na żywca puściliśmy. Jedną. Moja pływa tam, a Sławka tam po prawej stronie. Na razie na czerwone robaki nie będę wrzucał, bo drugą na czerwone robaki będę wrzucał. A na noc chcę wrzucić sobie martwą płotkę, jak się uda jeszcze złowić. Z gruntu ją puszczę. Jakąś malutką płoteczkę albo filecik, żeby na węgorza puścić. Także tak to będzie wyglądało. Ta płoć jakoś nie bardzo pływa. One szybko siadają, kurde, te płocie. Tam mamy stoliczek, potem my to prze, przestawimy sobie koło ogniska. Tu się ognisko zrobi, trochę śmieci jest. Tam na drzewie zawiesiłem, jakiś worek tam był. Ale zawiesiłem tam kurtkę. Także tak to wygląda. Drewna jest sporo. Ze sobą jeszcze wzięliśmy trochę drewna, także tak to wygląda. No fajna miejscowa ogólnie. No ale zobaczymy. Ja później będę wrzucał wędkę stanowisko dalej jedną na y, tą płoć, na te filety. A tutaj jedną zostawię sobie na czerwone robaki. Wrzuciłem sobie, <clears throat> wrzuciłem sobie wędkę teraz y, na czerwone robaki, ale bardzo da- daleko dosyć. Z ciekawości zobaczyć, co się będzie działo, bo wieczorem, wieczorem będę wrzucał bardziej bliżej brzegu, na węgorza. Drewna tu jest sporo. Poprzynosimy trochę ze Sławkiem drewna i będziemy je sobie ciąć fajnie. Także drewienko mamy pocięte ładnie. Tu jest du- dużo tego suchego leży. Także tak to wygląda. Tu zaraz sobie porządek zrobimy z tym ogniskiem.
Na tej wędce miałem parę takich pyknięć, już pewnie nie mam czerwonych robaków, a na żywca nic się nie dzieje. Jeszcze, jeszcze parę sucharów żeśmy donieśli i potniemy to sobie i będziemy mieli na całą noc drewienko. Podpaliliśmy już ognisko, bo kurde, komary tną strasznie tutaj mocno. To jest masakra z tymi komarami. Tą wędkę będę przerzucał, bo tutaj mam pewnie po robakach już. Także wrzuciłem to dalej, robaków nie było na haczyku i czekamy dalej. Za jakiś czas będę przerzucał normalnie filet zrobię z tego, z tej płoci, zrobię filet na dno puszczę, a tutaj czerwone robaki będą cały czas. Mamy godzinę po dwudziestej, dwudziesta dwadzieścia. Ognisko się pali. Na zestawach cisza, na żywca nic. Te, te płotki trochę są skapciałe, może dlatego nic nie bierze. Na czerwone robaki czasami coś tam skubnie, ale tak wyskubię, że haczyki zostają gołe. Jeszcze godzina i daję fileta z płotki na dno, na węgorza, a drugą na czerwone robaki. Także tu wrzuciłem sobie na filety wędkę. Mam tutaj, mam tutaj żyłkę pod gumką wrzuconą, bo ten wolny bieg tu słabo mi działa na tym kołowrotku. No i parę kroków dalej mamy obozowisko. No a tutaj tą jedną wędkę zostawię. Tą tutaj zostawię na robaki, a tą na żywca na razie mam odłożone. Także tak to wygląda. No i nic, siedzimy, czekamy do rana. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści, na zestawach cisza. Te czerwone robaki zaraz przerzucę, tą lewą wędkę na tego fileta zostawiam. I Sławek przerzucił chyba też jedną na fileta, tego żywca ściągnął. Tam coś chodzi, jakieś oczy widać, ale nie wiem, czy mi się uda to nagrać. Lis chyba. Lis. Ale nie ma widać już go. Albo lis, albo inny zwierz. No nic, trzeba iść do ogniska.
Godzinę dwudziestą trzecią piętnaście siedzimy na razie bez brań. Jeżeli nic w nocy nie zatrybi, to może uda nam się płotki nałapać z rana i na żywca się rzuci jeszcze i popróbujemy na szczupaka. Czas na kolację późną. Kiełbaski trzeba zjeść. No i może przerzucę zaraz wędkę tą z robakami czerwonymi. Nie chciałem jej tak, nie chciałem tej kiełbasy tak mocno spiec, ale miejscami coś tu się, przy, się przywęgliło. Nic, trzeba zjeść kolację późną. Sławek też już je. Tutaj mamy stoliczek. Wędkę przerzuciłem trochę bliżej, bo miałem ją daleko. Z tymi robakami. Robaki nie są ruszone w ogóle. No i tam fileta zostawiłem tam z tyłu. Niech sobie jest. Także tak to wygląda. Drewna mamy dosyć sporo. Jeszcze. No i sobie siedzimy przy ognisku elegancko. Ciepło jest. Chyba z około dziesięć stopni jest dzisiaj. No i po kolacji i po przerzuceniu czas na kawę w końcu, bo dawno nie piłem. Mamy czwartą dwadzieścia. Na zestawach cisza. I co jakiś czas spada. Teraz tego nie widać. Ale mówię, co jakiś, co jakiś czas spada, ale, ale jest ciepło. Przerzuciłem wędkę tutaj bliżej na robaki czerwone. Może jeszcze coś uderzy. Póki co nic nie bierze. Rozpadało się trochę. Idę zobaczyć tą wędkę z tymi filetami. Może ją trochę dalej rzucę. Tu miałem blisko brzegu, kurde, i nic nie wzięło. I na czerwone robaki na tamtej wędce też nic. U Sławka też nic. No słabo ogólnie.
Deszcz ma padać do dziewiątej. A mamy zaraz piątą. Przerzuciłem trochę dalej. Zobaczymy. Może będziemy siedzieć do siódmej, zobaczymy, jak to będzie. Mamy zaraz godzinę szóstą. Powoli pakowaliśmy sprzęt. Jeszcze wędki zostały. Sławek tam coś ustawia. No jeszcze z pół godziny posiedzimy i będziemy zawijać. Pada, nie bierze nic. Na początku Sławkowi jakieś płocie tam brały na ten spławik, to na żywca żeśmy wrzucili, ale <clears throat> z gruntu nic, na czerwone robaki nic, na filety nic, nie wiem, o co tu chodzi. Pogoda spoko, ale ryba nie chce współpracować. Węgorz, szczupak nie chciał. Mamy zaraz godzinę siódmą rano. Przeciągnęliśmy to do siódmej i pomału będziemy zwijać sprzęt. <clears throat> Nic się nie wydarzyło. Żaden drapieżnik nie uderzył, mówię te płocie. Wczoraj przed wieczorem jeszcze Sławek nałowił na żywca parę, ale w nocy i nad ranem nic konkretnie się nie zadziało. Jestem trochę niewyspany, bo nie spałem całą noc. Sławek trochę przekimał. No i będziemy się teraz pakować. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.